Gdy pokochasz, gdy kogoś pokochasz miłością prawdziwą, czujesz się spełnioną, czujesz się szczęśliwą. Bo cóż piękniejszego w życiu się nie stanie, jak prawdziwa miłość, prawdziwe kochanie. Czujesz się szczęśliwa, czujesz się radosna, jakby w twoim życiu zagościła wiosna, jakby jasne słonko dla ciebie świeciło, dni pochmurnych z deszczem w ogóle nie było.
Sieje się, sieje się, drobny mak po lesie, sieje się tatarka dla mego kochanka. Nie jose, nie jose, kalineckę rwała, ino jo chłopiec rwał, jom mu pomogała. A kiej jose pasła, krowy na polanie, chodzili se ku mnie, chłopcy Żyżynianie. W Żyżynie, w Żyżynie, piękne położenie, przechodzi się po nim moje pocieszenie. Szum wodo, szum wodo, szum wodziczko wodo, po co się nam było tak zakochać młodo? Po co nam się było tak zakochać młodo?
Światło przyszło, święto przyszło z Ameryki. Wcale go nie krytykuję, bo kto miłość choć ciut czuje, niech dziś siarczyście całuje. Wszak całować nie jest grzechem, takie powiedzonko znamy. W dzień świętego Walentego obsypiemy się całusami.
Wysokie góry, niskie pola, wysokie góry, niskie pola, o jak daleko, o jak daleko, jak daleko Kasia moja. Och jak daleko, och jak daleko, jak daleko Kasia moja. Choćbym ja wołał, nie usłyszy, chociażbym wołał, nie usłyszy. Będzie myślała, myślała, będzie, będzie myśleć, że to inszy. Będzie myślała, myślała, będzie, będzie Myślała, że to inszy.
Głos Ameryki.
A choćbym strzelał, to się boję, o choćbym strzelał, to się boję. Oj, bo bym zabił, oj, bo bym zabił, zabiłbym kochanie moje. Oj, bo bym zabił, oj, bo bym zabił, zabiłbym kochanie moje. Oj, strzelaj, Janku, nie bójże się, oj, strzelaj, Janku, nie bójże się. Mam ja fartuszek, mam ja zielony, mam fartuszek, obronię cię. Mam ja fartuszek, mam ja zielony, mam fartuszek, obronię cię. Ty ze mnie sydzisz, dziewucho, ty ze mnie sydzisz. Ty mnie tylko wtedy kochasz, kiedy mnie widzisz. Hop, hop, hejże ha, danaż moja, dana, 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 hej, hop, hejże ha, danas moja dana. Przesiewecki z pola sprzątnę, wezmę wymucę i zaniosę na zapowiedź, do ciebie wrócę. Hej, hop, hejże ha, danaż moja, dana, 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 hej, hop, hejże ha, danaż moja dana. Sprzedam ciele na jarmaku za cztery bite i wyprawię weselisko sute obfite. Hej, hop, hejże ha, danaż moja, dana, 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 hej, hop, hejże ha, danas moja dana. Zapłacę ją organiście, by wyszedł na chór i zaśpiewał uroczyście Weni kreatur. Hej, hop, hejże ha, danaż moja, dana, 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 hej, hop, hejże ha, danaż moja dana. Hop, hop, hejże ha, danas moja, dana, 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 hej, hop, hejże ha, danas moja dana.
Jo tyż bym kochała, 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 żeby mi mamusia dobrze jeść dawała. Ale mi mamusia dobrze jeść nie daje. Na śniadanie wody z cukrem, na kolację jaje.
Ta moja mamusia to tak mnie wierzy, jak idę na randkę, nitecku mi mierzy. Ale ją mamusia to swoje osukum, ta niteckę zerwia, a drugi posukum. Gniazdko do kochania, ładne mos nazwanie, ale se obrało paskudne mieszkanie. Życie młode ma urodę i swobodę i wcale nie będzie grzechem, gdy pójdziesz na dyskotekę.
Zamiast
Śpisz też dłużej niźli potem, lżejsz, lżejszą dają ci robotę, fruwasz sobie jak ptak polny, lekki, swawolny, wesoły. Zdrowie także dopisuje, biegasz, ćwiczysz, podskakujesz. Nie łamiesz jak potem kości, to przywilej jest starości. Uroda rześka jak wiosna, buzia gładka, kibić prosta, fantazją się popisujesz, młodości wszystko pasuje. Buzia twa wciąż uśmiechnięta, tak na co dzień jak od święta. Śmiech cię bierze z byle czego, śmiejesz się do upadłego. Byle fifrak na się wsadzisz, już do śmiechu doprowadzisz. Ty się dobrze w onym czujesz, uwagą się nie przejmujesz. A gdy kogoś pokochasz, zrozumiesz, ile życie jest warte. Gdy kochasz z wzajemnością, drzwi do szczęścia otwarte. Bo cóż od miłości lepszego może w życiu cię spotkać? Miłość skrzydeł ci doda, każda sprawa jest prosta. Więc pielęgnuj tę miłość i noś w sercu ją stale, choćby czasem jak róża mogła ukłuć cię w palec.
Szła dziewczyna koło młyna, robić jej się nie chce. I spogląda na słoneczko, jak wysoko jeszcze. I spogląda na słoneczko, jak wysoko jeszcze. Jak wysoko, tak daleko gołębie gruchają. Nie użyłam rozkoszeńki, latka mi mijają. Nie użyłam rozkoszeńki, latka mi mijają. Zaprzęgajcie kare konie, zaprzęgajcie gniadę, a niechże ja was dogonię, latka moje młode. A niechże ja was dogonię, latka moje młode. I dognała, dopędziła, Na klonowym moście. A wróćcie się, wracajcie się, chociaż do mnie w goście. Już nie wrócą młode lata i piękna uroda. Poszły one, popłynęły, jak we Wiśle woda. Poszły one, popłynęły, jak we Wiśle woda.
Moje lata, młode lata, odeszliście w siną dal. Zabraliście mi urodę, a zostawiliście żal. Zabraliście mi urodę, zabraliście moje sny. Gdy zobaczę dziewczę młode, to mi z oczu płyną łzy. Używaj, dziewczyno, póki żeś młoda, ja nie używałam, teraz mi szkoda. Czasu nie zatrzymasz, młodość pójdzie w dal, a potem ci będzie żal. Posłuchajcie mnie, dziewczęta, póki młodość wasza trwa. Niechaj każda z was pamięta, że to jest okazja ta. Więc nie żałuj swej młodości, wszak raz tylko żyje się. Idź na całość, żyj wesoło, nie będziesz żałować, nie. Używaj, dziewczyno, póki żeś młoda. Ja nie używałam, teraz mi szkoda. Czasu nie zatrzymasz, młodość pójdzie w dal, a potem ci będzie żal. Ja żałuję swej młodości, choć spóźniony jest mój czas. Teraz kapcie mnie czekają, różaniec i ciepły szal. Kiedy w lustrze się przeglądam, to mi z oczu płyną łzy. Gdy zobaczę dziewczę młode, to mi z żalu serce drży. Używaj, dziewczyno, póki żeś młoda. Ja nie używałam, teraz mi szkoda. Czasu nie zatrzymasz, młodość pójdzie w dal, a potem ci będzie żal.